Siema ziomeczki, ja jestem Jacob, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na szczęście się udało, nie miałem dzisiaj zabiegów, więc jestem już, no można powiedzieć, w pełni sił, mogę nagrywać dla was odcinki. Bardzo wam dziękuję za to, co się teraz dzieje. tysiąc trzysta subskrypcji już wybiło na moim kanale, nie wiem jak to się dzieje, po prostu nie mam pojęcia skąd są takie przyrosty, jak te filmiki robią takie wyświetlenia. No naprawdę super, jestem naprawdę bardzo wdzięczny wam za to. No i dzisiaj mamy odcinek z Brawl Stars, nie z serii pierwszej, ale ogólnie z Brawl Stars. Yy, chciałem wam też podziękować za to, że dołączacie do klanu. Yy, od razu uprzedzam, nie przyjmuję do znajomych. Yy, tak jak tutaj mi wysyłacie zaproszenia. W klubie jest sto osób, mamy trzysta trzydzieści sześć tysięcy pucharków, jesteśmy w top ileś tam Polski. No naprawdę rekord wszystkiego teraz się dzieje, rekord po prostu wszystkiego na moim kanale. Dziękuję wam za to. Yy, teraz lecimy z intrem i później przejdę do jeszcze paru kwestii. Pierwsza kwestia jest taka, że możecie słyszeć jakieś takie drapania w tle filmiku. Może uda mi się to jakoś wyciszyć, raczej mi się uda, ale jeżeli nie, to przepraszam was za to, ale to mój nowy chomik, yy, no zmiana otoczenia i tak dalej, musi zapoznać się z klatką i tak dalej, także no wybaczcie, będzie trochę hałasu, ale mam nadzieję, że uda mi się to wyciszyć. Zaraz pogramy sobie troszeczkę z widzami, sto osób w klanie, no ja w to po prostu nie wierzę, co tam pisaliście. Yy, dobra. No przepraszam, wysyłacie zaproszenia do klanu, ale naprawdę nie mogę przyjąć każdego, bo teraz no sto osób, no i nie mam po prostu, nie chcę robić tak, że o, wysłał zaproszenie ktoś, kto ma więcej pucharków, to wyrzucę, znaczy yy, wysłał zaproszenie ktoś, kto ma dużo pucharków, to ja wyrzucę tego, co ma mniej od niego i dodam tamtego, no nie chcę tak robić, kto po prostu dołączył, no to dobrze, mam, kiedyś się miejsce na pewno zwolni, więc bądźcie cierpliwi. Mogę ewentualnie założyć drugi klan, jeżeli tak nadal będzie. Yy, także no zobaczymy, jak to wyjdzie. No i kolejna kwestia do obgadania, zanim zacznę grać. Yy, po-, będzie potrzebna chyba zmiana niku. Muszę po prostu zmienić swoją nazwę na YouTubie, ponieważ no trochę tych Jacobów jest, a mnie nie da się po prostu znaleźć. No muszę coś z tym wykombinować, jeszcze pomyślimy, zobaczymy. Na razie wam dziękuję za tę subskrypcję.
I chciałbym oczywiście was zaprosić do opisu, macie tam link do kanału mojego nowego grafika, tak właściwie mojego pierwszego grafika, bo do tej pory miniaturki robiłem sam. Teraz tą miniaturkę, która jest na tym filmie, wykonał mój grafik, do którego zapraszam was, zostawcie tam subskrypcję, będzie mu na pewno miło i odwdzięczycie się też mu za to, że dzięki niemu właśnie powstał dzisiejszy film, bo gdyby mi, mi tej miniaturki na dzisiaj nie przygotował, mi by się tego filmu nie chciało nagrywać, on mnie do tego zmotywował, także wbijcie na niego i subskrypcję też zostawcie. Pod filmikiem łapkę w górę też, bo on tam coś nagrywał, jak widziałem. Dobra, nie przedłużamy, zapraszamy. Zaprosimy sobie może pies Husky, yy, bo tutaj widzę Macio coś gra, Mikę coś gra. Także poczekamy chwilę, zaraz może się zwolni miejsce. A jeżeli nikt nie będzie chciał grać, no to zagramy z randomami. Wyjścia nie będzie. Także ja robię cięcie i zobaczymy się, jak już ktoś przyjmie zaproszenie. Okej, nikt nie chce przyjąć zaproszenia, więc na razie sobie to usuniemy. Zobaczymy, może jest coś jeszcze. Jest o Kenny YouTube, może on przyjmie. No i co tu jeszcze jest? No wyślemy do Macio, może zaraz skończę rozgrywkę. Tutaj zobaczcie, mam też Shelly na ósmej mocy, chciałbym ją ulepszyć do dziewiątej, więc w międzyczasie wyko- wykorzystam to, że jeszcze nie, nie, nie ma wszystkich widzów tutaj, jeszcze może teraz wbiję. Tak, wbił, ale otworzymy sobie, może oni mi przyniosą szczęście. Ja się tą grą już po prostu bawię, nie gram na poważnie, mam to gdzieś, czy coś trafię, czy nie, więc mam pięćdziesiąt cztery gemy, za czterdzieści dziewięć otworzę sobie megaboxa, bo tak jak mówię, ja się tą grą już po prostu bawię, mam gdzieś. No i zobaczmy, tracimy gemy i tak nic nie trafię, ale przynajmniej chcę te punkty mocy, bo chciałbym Shelly ulepszyć na dziewiątą rangę. Uwaga, lecimy z megaboxem i mamy pięć rzeczy oczywiście, no bo mi zostały już tylko trzy postacie do trafienia, także no tutaj się nie dziwię, bo jest troszeczkę ciężko cokolwiek trafić. No nawet fajny ten megabox, tam trochę punktów doleciało, także nie jest tak źle. pięć gemów mi zostało, luz. Yy, dobra, no to w sumie gramy, nie wiem czy na... Yy, na ten, na Gemgraba Brock będzie dobry, no ale zobaczymy, jak nam wyjdzie ta rozgrywka. Może się uda coś ugrać. Okej, mamy rozgrywkę, lecimy. Zobaczymy, już tutaj widzę, ktoś obserwuje. O nie, oni wzięli Tika, kurde. Wzięli Tika. Także to będzie troszeczkę ciężko. W sumie też mogłem wziąć Tika, nie pomyślałem o tym. Oj, kurde, jak tak patrzę na przeciwników, to chyba ta runda będzie należeć do nich. Ten mecz będzie należeć do nich. Nie uda na... Nie, nie uda nam się za cholerę. Ja wziąłem na tą mapę kruka, no ale no nie, no widzimy, co się tutaj dzieje. To, to nie będzie rozgrywka dla nas. Zupełnie nie.
Za dobrze się rywale po prostu dobrali i... No i nie ma szans, żebyśmy coś tutaj cokolwiek ugrali. Mam już naładowanego ulta, zaraz coś postaramy się tutaj z kogoś zaskoczyć. Jezus Maria. Oni mają już siedem. Oni mają już siedem diamentów. Kto to ma wszystko? Shelly? Czy się podzielili z Tikiem? O, Tik ma sześć. Zaraz trzeba zrobić skok na Tika, bo on ma mało H P. Najmniej z całej gry. Szybko na Tika, na Tika. Tak, zabiłem Tika, także trochę opóźniłem. Już tutaj moi yy, widzowie wiedzą, gdzie jest tamten. Zobaczymy, czy uda nam się dopaść Tika. Kurde, czemu nikt go nie atakuje? Trzeba zabić Tika, cholera jasna. No kurde, nie zdążę w te trzy sekundy. No jeszcze mnie zabił, kurde. Dobra, pierwszy mecz mamy przegrany. Dobra, zaraz się może odkujemy trochę. Minus dwa, także nie ma tragedii. No zobaczymy. Jest jakiś inny widz teraz. Może do kogoś zaprosić. Dobra, wywalimy. Przepraszam. Karo. O. Dobra, tamten poszedł, także zapraszamy tego. Yy, aha, aha, okej. Czekajcie, dobra, to Macie zostawimy. Może Eryk będzie... Aha, <laughs> fajnie. Kenny YouTube od nas odszedł, to może Mikę będzie chciał zagrać. Zobaczymy. Przepraszam was za mój głos, ale mam chrypę dzisiaj, tak jak w odcinku, w którym trafiłem legendę. Tylko że tam, no, to była trochę inna sytuacja i tamten filmik właśnie robi takie wyświetlenia, dzięki któremu wpadają, mm, wpadają takie przyrosty na mój kanał. Myślę też nad specjalem, coś muszę wykombinować, tylko nie mam pojęcia co. Po prostu nie mam żadnych pomysłów. Kurczę. Nikt nie chce grać. Szkoda. Co to moglibyśmy jeszcze zagrać? W sumie o, o, oblężenie moglibyśmy zagrać, to jest najgorsza opcja. Nie, na razie jeszcze spróbujmy ten. Na razie spróbujmy Gem Graba. Karolux dopiero trafił Poco, że ma go na czwartej randze? Ile on ma pucharków? Tysiąc... Ej, co? Jak to można? On w ogóle nie grał Poco, ja pierdzielę. No to nieźle, Karolux. Dobra, kurde, chłopaki. Weźcie się dogadajcie. W klubach, no w globalnych, no to raczej w topce nie będziemy, ale w lokalnych w Polsce trzysta dziewiąte miejsce, także no nieźle. Dobra, wybraliśmy postacie, także lecimy. Może tym razem uda się ugrać coś lepszego. No i lecimy, lecimy, lecimy. Uwaga, ja pójdę tutaj z lewej.
Zobaczymy jak... Aha, dobra, mam Colt. O nie, Frank, Frank, no to dobra, tutaj musimy go trochę podenerwować. Trochę go tutaj potrujemy. O kurde, Colt mnie zdjął. No szkoda. Szkoda, naprawdę szkoda. Muszę tam jak najwięcej zatruć. Dobra, mam ulta i teraz tak, jak to zrobić? I skok, i szybko, i strzelamy, i strzelamy. Dobra. Kurczę, Poco użył ulta i się uleczyli, szkoda. Ale mam znowu ulta. Dobra, dobra. Coś się da z tego wykminić jeszcze. Teraz trzeba zrobić tak. I teraz na niego, full, dobra, zabity. Weźmiemy trochę pucharków. Tutaj jeszcze tego trzeba dobić, dobić go. Muszę to zrobić. Dobra. I teraz bieram to. Kurde, dwa tam mi zostały, ja spierdzielam, bo ten Poco mnie zaraz trafi. Dobra, mamy siedem, oni mają tylko dwa. Kurde, żeby mnie zaraz tylko nie trafili, żeby mnie zaraz nie trafili, cholera jasna. Ale to popsułem. Dobra, pięknie, Shelly. Dobra, bardzo ładnie zrobiona akcja, bardzo ładnie. Brawo, chłopaki. Mamy osiem, oni mają trzy. Dobra, niech ten Frank stąd idzie. Kto ma tam u nich te cztery? Kto ma tam u nich te cztery? O, Poco ma cztery, dobra, lecimy na niego, chociaż... A nie, on ma ulta, cholera, trzeba się cofać. Dobra, mamy dziewięć. Mamy dziewięć, mamy dziesięć, mamy dziesięć. Teraz trzeba coś tylko zrobić, żeby oni stąd poszli.
Ale jeżeli chcesz się dowiedzieć, czy udało mi się przeżyć ten skok, musisz zostawić subskrypcję na moim kanale i zaznaczyć obok dzwoneczek. Wielkie dzięki!
Kurtyna, ale to mógł być błąd. Dobra, dobra, dobra. Udało mi się, pozabijałem ich. Znaczy oni też, chłopaki też coś tam zrobili, ale ja zabiłem ostatniego Poco, także nam nic nie zrobił i pięknie mamy piętnaście do zera. Bardzo ładny wynik, o, zostałem gwiazdą gry, super, cieszę się z tego powodu. Plus pięć pucharków, no i się już odkuliśmy, super. Także ja wam, chłopaki, dziękuję za grę, jakie wy macie niki. Karolux i Pies Husky, dziękuję wam bardzo, ale teraz trzeba kogoś innego zaprosić. Niech to będzie The Big Show i niech to będzie może Morty. Aha, dobra. Hmm. To może niech będzie Killer. O. Tak, Killer gram. Zagramy sobie oblężenie. Ja na tą mapę wezmę. Yy, gdzie jest, gdzie jest? Zaraz. Czekajcie, bo ja jestem trochę ślepy. O, dobra, mam Penny. O, Killer, fajny skin do Mortisa. On drogi to by pamiętam, no. <clears throat> Dobra, gramy. No i lecimy, zobaczymy, może nam się uda to wygrać. Fajnie by było na pewno.
Kurde, coś mi trochę się zacięło. Dobra. I teraz tak, ulta już mam naładowanego. No nie, Frank! Kurde, dopadł mnie, dobra, zginąłem. Yy, jest jeden do jednego, jeszcze żadnej śrubki nie zebrałem. Muszę się trochę bardziej skupić. Co już oblężenie? No ja pierdzielę. Ale to szybko. Strasznie szybko te pierwsze oblężenie jest. Jakoś tak się... Mi się zdaje, że to się zmieniło. Może się mylę, bo jakoś tak mi się zdaje, że nigdy nie było tak szybko. Dobra, czekajcie, zostawię ich tam. Trzeba naładowywać teraz w tego robota, bo to... Kurtyna. Jak oni nam to rozwalą za pierwszym razem. Ej, nie. Jezus Maria, nie. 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 Ja pierdzielę za pierwszym razem. Za pierwszym oblężeniem nam rozwalili. No pięknie. No pięknie. Dobra, chłopaki, trudno. Spróbujemy jeszcze raz. Nie wiem, czy to będzie dobry wybór, ale ja biorę Piper, ryzykuję. I to już będzie ostatni, ostatnia rozgrywka w tym odcinku. O kurde, o kurde, gdzie ja w nich wlazłem? Nie. Nie zdążyłem oddać tego. No i oni mają jeden do zera teraz. Przez moją głupotę. Dobra, lecimy. Dobra, tu jest śrubka, nie pozwolę teraz jej zabrać. Chociaż może i pozwolę. No nie, nie, no i ja jestem głupi, naprawdę. Nie umiem w tą grę grać. Kompletnie. Kompletnie nie umiem w tą grę grać. O Jezu, no i widzicie, nawet się teraz nie patrzyłem na ekran, zabili mnie, super, pięknie. Tak, muszę zrobić coś takiego. Dobra. Ale mamy dwadzieścia trzy procent sejfu. Oni mają sto, także no, ładnie, naprawdę ładnie. Nie, nie, nie ma takiego czegoś. Dynamike, spadaj stąd. Cholera jasna, jak to mnie dosięgnęło, no. Nie, no i koniec. No i przegramy to teraz, nie ma szans. Nie ma szans, koniec. Przegraliśmy to z napiekiem drugi raz z rzędu. Drugi raz z rzędu przegrywamy Siege'a. No i pięknie. <clears throat> Przegraliśmy zero do stu. No trudno. Dobra. Jakoś to przeżyję, pucharki się odrobi i tak nie przykładam do tego większej wagi teraz. Także dziękuję za grę. Chłopaki, fajnie, że jest was tylu w klanie, bo codziennie jest dużo osób teraz, mo- możemy sobie naprawdę fajnie pograć. Także naprawdę obserwujcie, może wam się uda wbić do klubu, jak wywalimy kogoś, kto jest nieaktywny, albo po prostu wyłapiecie, że jest dziewięćdziesiąt dziewięć osób. Jezus Maria, co się stało z moim głosem?
Także widzicie, mi głos wysiada już. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. W opisie macie link do mojego grafika. Zapraszam jeszcze raz serdecznie do niego. Naprawdę fajna morda. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mój głos już wymięka. Nie powiem ani zdania więcej. Trzymajcie się, cześć!
Built an empire of stone as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.